Siemka!
Siemka.
Siemka! No, siemka, siemka.
<laughs>
Witam was w pierwszym odcinku Zdrapek na
Chyba w kolejnym.
moim kanale. Siadaj. Dobra, pokażemy wam zdrapki.
Okej, takie mamy.
Taki wabank.
No, to jest taki i taki.
No. Taki. Oraz.
Oraz.
Nie, jeszcze raz, no kurde, ja pokażę, bo ty nie umiesz. Wabank.
Ja nie jestem dzieckiem, wiesz.
Gorączka złota.
Gorączka złota.
Super wabank. I
Super 7.
królewska siódemka. Tak za 5 zł.
Tak zrobię.
Dobra. Zacznijmy od najmniejszych. Wabank. Tak.
Wabak. No, to ja mam.
No, dobra.
Dawaj, jedziemy.
Dobra.
Ej, ja zaczynam od... Nie ma.
Moja liczba to 8.
8.
Moja liczba to 8.
Moja liczba to 0.
2.
<laughs> Ale tutaj jest 0.
Pokaż. Pokaż to.
2.
Pokaż.
Okej, 2.
Kuba ma 2.
2.
9. Nie ma.
Jedynka. Jedynkę mam, ale blisko było sebek.
Jest! Wygrałem! 1 złoty!
Yeah. Patrzcie na to! Patrzcie! Nic nie wygrałem.
1 złoty wygrałem! Tutaj w ostatnim słupku.
Dziewiątka. A ja zbyt nic nie wygrałem.
Nic nie wygrałem. No, Jakub nic nie wygrał.
Okej.
Przejdźmy za 2 złote.
A ja tego biorę. Tego.
Dobra.
Okej. Za 2.
Ja zdrapuję. Jaka jest moja liczba? A nie. Czekaj. Moja liczba to 12.
O moja!
A u Kuby chodzi. No to też to samo, no. Na początku zdrap te dwa hajsy, no.
<laughs> Dwa hajsu.
Dwa hajsy na początku. Pokażemy, no. Dwa hajsy na górze, nie?
Okej. Okej. Dwa hajsy.
No dobra, 12.
Ja 7 mam.
Pierwszy nie ma.
17!
17.
Okej, no 17, patrz.
No i tu.
No.
A tu zdrap.
Tu?
No. Dobra, no zdrap. No.
4. Znaczy 24, patrzcie!
15 nie ma. No spoko, ziom. Dobra. Nie ma.
4 złote wygraliśmy!
Pokaż.
Za 4 złote.
No!
No.
Kuba wygrał.
Co wygrał?
Tam dzieci przeszkadzają, kurde, no, dzieci.
No właśnie.
Zawsze jakieś dzieci przyjdą i wszystko rozwalą.
Okej.
Wygrałeś coś?
Tak, 17. 14 zł. To.
Kuba wygrał 4 złote. 4, tak, 4.
4 złote.
Ja złotówkę, Kuba 4.
Wygrałem!
Co?
To! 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 6 zł!
6 złotych! Kuba wygrał 10 złotych!
Yeah!
Czyli już mamy 11, czyli zwróciło nam się.
Ty jakby ja miał 3,
Ja nic nie wygrałem.
Dobra, tylko 10 złotych wygraliśmy.
12.
10 ja złotych wygrałem.
Tylko chyba aż. No, przejdźmy do na królewskiej siódemki.
Król.
Kuba zdrapuje 5 i ja 5.
A?
No. Ja pierwszy.
O czego? Okej.
Ja coś tu się zdrapuję. Nie, nie, dobra. Ja pierwszy 5. Na początku wygrane. 30.
30. Okej. Przepraszam.
Jeju, ty.
<laughs>
100, 400.
Jak będziemy tu mieli wylosowane 4, 4, 7 tysięcy.
7000. O, rośnie.
No rośnie, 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 rośnie.
50 złotych.
50 zł. Mamy.
Raz, dwa, trzy, cztery. I ostatnie. 7000.
7 tysięcy.
Znowu. Dobra, przejdźmy do liczb. Nie ma jakichś jopek.
<laughs> Jałpek.
Nie ma miecze.
Miecze.
Trąbka.
Trąbka.
No kurczę. Tarcza. I kielich. Ja nic nie wygrałem. Teraz Jakub.
Okej.
No nic, nic. Teraz Jakub. Zdrap na początku wygrane. Tylko te nazwy, no. Wszystkie. Czyli
Się staram.
tego nie, jeszcze.
10 zł i 30 zł.
Nie, Kuba to nie umie.
Okej.
Są takie liczby.
Dobra, daj mi.
No, zdrapuj te koronki. No, daj mi jeszcze ostatnią zdrapać. Musi być siódemka.
Magnes. Mamy. Patrz, magnes.
No.
Magnes.
Magnes.
Okej.
Jakaś pufa, czy to? Taka mapa.
Tron, tron.
To?
Dawaj dalej. Jest 7! Chyba. Jest 7.
7! 15 zł!
Wygraliśmy 26 zł.
26! Jo!
Dawaj następne.
Dobra, mam farta dzisiaj.
Tron.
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 I...
Wydaliśmy 11 zł, a wygraliśmy 26. 6! A, no, ja myślę, że to wszystko w tym odcinku. Wydaliśmy 11 zł.
O.
Wygraliśmy 25. O! Siema, tu rozwala banie.
No.
Kurde. Jednak to jest czerwona siódemka. Czerwona siódemka. I ją się mnoży razy 2. Czyli wygraliśmy 40 zł.
40 zł!
O, 40, a wydaliśmy 11.
No.
Czyli <laughs> 21, nie. 29 złotych.
29?
To rozwala banie, no.
No właśnie.
Subskrybujcie, lajkujcie, jak chcecie więcej takich odcinków. Lajki i komentarze! Jajko!